Mamy ważną przesyłkę.
Ważna przesyłka. Dawno nie pokazywałem mojego dnia, czyli jak wygląda dzień tak naprawdę małego youtubera od kulis, a tak naprawdę to w ogóle jak wygląda cały dzień. Także witam was bardzo serdecznie, mam nadzieję, że was nie zanudzę. Plany, plany, plany. No plany były takie, żeby ten film był długi, ale <laughs> mój dzień zaczyna się, słuchajcie, około 15. O kurde, 16. Wtorek, godzina 12. Moje rączki wyglądają tak, jakbym kogoś zamordował, ale nic bardziej mylnego, bo zbieram tylko wisienki i za chwilę spróbuję zrobić taki manewr, żeby po prostu się na tym zawiesić i w ten sposób zejść, a nie tą tradycyjną metodą. Nie, a tak serio to muszę podładować szybko ten aparat. Za godzinę jadę do innego miasta pociągiem, a to już jest słaba bateria. Ale warunek dostałem od mamci taki, że jak nie posprzątam tych pięknych ubrań, oczywiście wszystkie są z Gucci, to nie pojadę, więc ja to daję do ładowarki i sprzątam. Moi drodzy, idę na pociąg, jest godzina 17:50 i mam jeszcze swój stary plan lekcji. Że tak powiem, jadę sobie rekreacyjnie, też troszeczkę dla vlogu. Bardzo fajne miejsce, tutaj zawsze sikałem i tutaj, o, dzisiaj nie ma meneli. <clears throat> Mówiąc całkiem szczerze, to przeczytanie czytania w kościele stresuje mnie aktualnie mniej niż pociąg, który chyba właśnie nadjeżdża, bo dawno nie jeździłem pociągiem, a miałem takie akcje, że wsiadałem nie w te pociągi i troszeczkę się stresuję i zapomniałem wam powiedzieć w ogóle, po co tam jadę. Jadę rekreacyjnie, a konkretnie to kupić czapeczkę.
When you're feeling down and you're out, like you got nothing but doubt, you're alone in the crowd, just trying to figure it out. All of this cloud and this money got you feeling left out.
Jak widzicie, są dwa pociągi, tam jest drugi, a ja wsiadłem do tego i tak naprawdę to nie wiem, czy do dobrego pociągu wsiadłem, tak jak mówiłem. Mega stresujące, mam nadzieję, że ten pociąg pojedzie w tą stronę, a nie w tamtą. Hello. No to co? Siemanko, witam serdecznie, słuchajcie, cały przedział jest dla mnie, mogę tak głośno mówić i na szczęście wsiadłem w dobry pociąg. U mnie jest małe miasto, najgorsze co może być, to jak <laughs> przyjadą dwa pociągi naraz i wiecie, ja jestem troszeczkę ułomny, mam dysleksję, <clears throat> ale na szczęście ten pociąg jedzie dobrze. Powiem wam, że mimo, że oczywiście czeka mnie drugi z powrotem pociąg, oczywiście w drogę powrotną, to w tym momencie jestem zrelaksowany, bardzo fajnie, możecie też zostawić łapkę w górę. Dobra, teraz tak na spokojnie pójdę sobie do galerii. Może was zaskoczę, ale tutaj w Ełku, gdzie jestem, jest o wiele cieplej niż przed chwilą było.
I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every verse.
No elo, witam serdecznie. Słuchajcie, szybki update'cik, zmieniłem aparat i tak, <clears throat> po pierwsze tu mam drinka, a nie mam 18 lat. Nie no, oczywiście żartuję, lemoniadka, piękna pani mnie namówiła, więc Musiałem kupić. Nie no, tak szczerze to w dalszym ciągu nie jestem kompletnie zadowolony z zakupów. Znaczy, jakich zakupów? To nie są zakupy. Więc tak, idę sobie teraz na plażę, są wakacje, jest ciepło, więc myślę, że będzie tam dużo osób. Tak, przejedź panie samochodziku. Tak, zrobiło się trochę ciszej i właśnie chciałem jeszcze dodać, że nie wiem, czy to widać po mnie, ale czasem jak mam taki kontakt z ludźmi, to od razu jestem bardziej energiczny i tak dalej. No właśnie, kontakt z ludźmi i to nie tylko chodzi o to, że po prostu ich widziałem, tylko oczywiście parę osób do mnie podeszło. Bardzo fajnie, bardzo miło, znaczy nie do końca wiem, jak oni mnie rozpoznali, bo miałem maskę. Tak, moi kochani, wy też nosicie maski, to jest bardzo dobra, znaczy lepiej mieć 500 zł w kieszeni, tak? Macie to w Polsce? Macie to, no macie to w Polsce, kurde, nawet tego w moim mieście nie ma. Jeszcze muszę wam się wyżalić, jak taki typowy youtuber, że ojejku, nie chciałem tego kupić, ale mimo wszystko wydałem bardzo dużo pieniędzy. I tak też jest w moim przypadku, bo kupiłem najmniejszą pizzę, taką naprawdę, że to na moją małą rękę, bo ona się cała zmieściła, 25 zł. Ale plus jest taki, że po pierwsze była fajna pani <clears throat> w obsłudze, a po drugie zawołała mnie w ogóle po imieniu. Miła sprawa, nie?
And I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say. Maybe thought that I
Moi drodzy, zbliżamy się właśnie nad jezioro. Muzyczka gra, jest klimatycznie. Powiem wam ciekawostkę. Właśnie dlaczego nie nagrywam w galeriach. Już pomijając to, że jest dużo ludzi i wiadomo, starsze osoby często by mi coś powiedziały, no i czasem mówią, jak wyciągam kamerę, ale to jest do przebolenia. Natomiast do przebolenia nie jest demonetyzacja, którą się dostaje na przykład za to, że nagrywa się w galerii i wiadomo, że w głośnikach czasem sobie poleci jakaś nutka i ta nutka oczywiście ma prawa autorskie, których ja nie mam. Tak szczerze to trochę mnie zmuliło i to się chyba nazywa relaks. Dawno nie odczuwałem takiego odczucia, ale zobaczcie, naprawdę bardzo ładnie. Tutaj troszeczkę nawet ludzie się kąpią. Szczerze mówiąc, zdenerwował mnie taki tata, który po prostu <laughs> wrzucił, że tak powiem, wręcz swoje dziecko tutaj powiedział płyń, płyń. I to dziecko coś tam, tatusiu, ale ja nie chcę, płyń. Ale widoczki pierwsza klasa, naprawdę sam widok relaksuje, naprawdę. Patrzcie, siedzą tutaj ludzie, nie? I dziwią się, że jest zimna woda, nie? Dyskutują, ej, zimna, nie? No, ciekawe dlaczego. <laughs> A przez ostatnie 2 dni było tak zimno, cały czas padał deszcz. Nie wiem, to są jakieś chyba Sherlocki. Nie, nie, to nie o państwu, nie. Nie wiem, czy was to interesuje, ale zaraz mam pociąg. W sumie to nigdy o takiej godzinie samemu nie byłem w innym mieście. To jest dobre miejsce. Oczywiście nie po to, żeby się nachlać. Ty, ale tu chyba nie można wchodzić. No po prostu do łazienki się chce, tak? Mama, a dałabyś mi 2000 zł w gotówce?
Nie no.
Aha, bo to było.
Żyj gruz frajerze. O kurde. No weź, przestań. Dobra, już starczy, no. Moi drodzy, ten vlog to był taki swego rodzaju eksperyment, bo no eksperymentowałem. Nie wiem, czy podobają wam się dłuższe, czy też krótsze vlogi, także dajcie mi dużo wskazówek w komentarzu, to mi na pewno w jakimś stopniu pomoże. I pamiętam, że kiedyś nagrywało mi się prościej te vlogi, bo teraz ciężko mi jest zrobić z mojego nudnego dnia coś, co nadawałoby się do wrzucenia na YouTube'a, bo no, zrobienie z nudnego dnia ciekawego w miarę filmu no nie jest takie proste. Także bardzo dziękuję wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że ci wszyscy, którzy przyszli tutaj po gierki, no dzisiaj nie będą jakoś super bardzo zawiedzeni. Słuchajcie, widzimy się już jutro i prosiłbym was bardzo o zostawienie łapki w górę, jak będzie ich dużo, to będę wiedział, że taki format, jak to każdy mówi, wam się podoba i za jakiś czas będę wstawiał. A na dzisiaj to tyle. Życzę wam miłego poranka, wieczora, nocy, dnia, wesołych świąt, jeśli masz urodziny, wszystkiego najlepszego. W zależności kiedy mnie oglądacie, życzę wam wszystkiego najlepszego.